Hej, cześć, siemanko, z tej strony StarDuszekGames i dzisiaj tak troszeczkę w innym klimacie, bo witam was w pierwszym i możliwe, że jedynym odcinku vlogu prosto z kosmosu, który nie ma absolutnie nic związanego z kosmosem. E, nie wiem, szukałem coś, co będzie pasowało do mojego niku. Także ten. E, czemu tak? Bo będę się ogarniać z nowym sprzętem, nowym komputerem, który na tą chwilę, jak ja nagrywam to, ten fragment, jeszcze troszkę muszę poczekać, bo muszę chyba poczekać dwa dni. Ale za dwa dni widzimy się znowu, kiedy będę ogarniać już komputer, więc dla was to będzie chwila, ja sobie muszę poczekać. I witam was już po powrocie do mojego biurka wraz z Bądziem. Tutaj jest o, o, mordka. Więc tak, y, objechałem trzy miejsca, żeby cokolwiek ustalić z tym komputerem. Powiem wam, że to jest... Myślałem, że zajmie to o wiele krócej, bez większych problemów. Aczkolwiek nie powiem konkretnie gdzie. Yy, napotkaliśmy na pewne problemy. Ktoś mi tutaj próbował wcisnąć kity, że za tyle, co ja mam, co ja mam w budżecie, to nie kupię nic dobrego. No, potem pojechaliśmy gdzie indziej i nagle, kurde, się znalazło. Nie, to wiecie, jakby to jest bez sensu. Jezus Maria, pies. Chwila, bo mi się bądzik rzuca. Już go odstawiam. Lecę na wolność. Dobra. Yy, więc sprawa wygląda mniej więcej tak, że yy, mamy ogarnięte, mamy yy, informację, kiedy w ogóle na kiedy będzie skręcony. Będzie skręcony na piątek. Super. Zrobię, yy, podzielę sobie ten vlog na dwie części, na której pierwszej teraz taka informacyjny, te, następny vlog będzie już z odbioru go, przywozu tutaj jeszcze monitor, podłączanie tego całego szmelcu, szmel, nie szmelcu, ten tu laptop, na którym ja pracowałem, to jest ziemniak. Yy, więc no, weźmiemy, odbierzemy, ogarniemy monitor i będzie dru- druga jakby część tego samego vlogu. Więc teraz tak, z informacji jeszcze tak już tutaj gadam, będę gadać, to tak. Ja jadę w sobotę na cztery dni, nie będzie mnie kompletnie w domu, więc no chwilę to zajmie. Znaczy chwilę to zajmie, no. Ogarnięcie tego monitora to faktycznie chwilę zajmie, bo mam, mam cztery dni wyłączone z życia. Tutaj takiego o, z życia ogarniania wszystkiego.
Yy, bo się idę wakacjować normalnie, sobie jadę z rodziną. I no, ja teraz coś na, na zapas ponagrywam, powstawiam. Skończę jeden projekt, który miałem w głowie. I to będzie w sumie... No i będzie...
Przejdziemy do drugiej ery, jakby na moim kanale, gdzie będę już pracować na nowym sprzęcie. Bo powiem wam, mam tyle pomysłów na serię, ale brak możliwości, że to jest jeden hit. Toolsy aktualnie dla nas jest strasznie problematycznie nagrywać, bo teraz z tego, z nowych odcinków Toolsów to nagrywa to Pocztek z swojej perspektywy, z którym yy, no nie zawsze możemy się spiknąć, bo nie, nie mieszkamy w tym samym miejscu, a on ma dużo roboty na swojej głowie, bo on jest bardziej zajętym człowiekiem niż ja. Nie będę mówić, o co konkretnie chodzi, ale... Więc tak, yy, mamy jeszcze jeden nagry- nagrany odcinek z Toolsów, jak się do niego dokopię w końcu. No proszę się, Pocztka, żeby mi, mi go wysłał. Mam Pocztek, mam nadzieję, że to nagrywasz, mi to w końcu wyślesz, albo chociaż odpowiesz w komentarzu. Bo nie mogę do ciebie zadzwonić prywatnie. Jak będziesz oglądać ten odcinek, to się ze mną skontaktuj prywatnie, ja bym zadzwonił, to ja ci potem wszystko wytłumaczę, nie będę tutaj się teraz wypowiadać na ten temat. Więc tak, jak nie dostanę tego odcinka, to będzie kolejny odcinek, który mogę zaliczyć do odcinków z moich serii Lost Media. Bo to już nie... Ja mam, ja mam aktualnie chyba z osiem przepadniętych filmów z serii. W tym też nowa przygoda Tooles, Witaj w Stegnie i kurde, co tam jeszcze było? I Zastępczego Toolsów. Mam Lost Media. Te odcinki nagrane, ale nie ma odcinków. No, dobra. Także ja teraz kończę vloga, zmontuję go, wstawię i zabiorę się za nagrywanie czegokolwiek na zapas. No cóż, widzimy się w następnym. Trzymajcie się i pa pa.